Żeby było ciekawiej, to jest roam od strzelca. Puścił sobie skilla. O, jest Alistar na topie.
Tak, jest Alistar na topie, jest też pierwsza krew dla Eintrachtu. Kolamax już był tutaj bez flasza, bez szans, by stąd uciec, ale Wondro wcale nie wątło, prezentuje się na topie, bo Opse został znokautowany, mamy jeden za jednego, ale wciąż Wondro musi mierzyć się z Pride'em i Prime'em. Czy ta dwójka ramię w ramię będzie w stanie poskromić top lanera Sveny Zvezdy? Tak jest, jeden wystawia, drugi zbija i mamy dwa do jednego dla...
Nie wiedziałem.
A jak inaczej?
Nie wiem. No nogi to nogi.
Tak? Powiedziałbyś, że ma nogi?
Wiesz co, Irelia ich nie ma. <laughs> Jak ma to połamane. <laughs>
Nie, tutaj nogami do przodu. Akurat wyjeżdża Wondro z górnej alejki.
No więc taki to będzie, jak Jay sobie dwukrotnie jeszcze na topa zajrzał. W ogóle ten zawodnik zaczął z e, e, ciekawe tutaj e, z tarczą dostępną z przedmiotu, który uciekł mi z Hexdrinkera. O.
Okej, nie wiem, jak Kinetic to przeżył, ale póki co jeszcze jest szansa na złapanie tej eliminacji przez Svenę Zvezdę. Brakuje dosłownie jednego autoataku, a nie znajdzie go ani Jinx, ani Trundle. To tragedia, co dzieje się na mapie dla Sveny Zvezdy.
Jeszcze po kolei przychodzą tutaj. Jest tu on odbity przez Prima. Tutaj obawiają się mimo wszystko.
Żeby przypadkiem tej walki nie wygrać.
Jest tu special. Jeden Shock Blast i Ireli może nie być. No. Ale poczyści creepy pod montaż.
Słuchaj, no każdy creep ma swoją wartość, nie taką małą. A przynajmniej darmowy recall zagwarantował.
A mało wszystkie raciczki w kierunku topa.
I to nie tylko jego.
Tylko nie wiem, czy jest potrzebny tutaj.
Również Special na dwóch nogach, na, do, na górnej alejce się znajduje, ale właśnie, już nogi po raz kolejny wyciąga Wondro.
Takim jednak prestiżowym turniejem. Wygrać E U Masters, to znaczy pokazać, jest to dobry turniej reprezentacyjny. Zawodnikom zależy i bardzo ciekawy stał się ten turniej, trzeba przyznać. Ligi regionalne stały się ciekawym konceptem od Riot.
Tak, i dzięki temu, że K-Corp tak znakomicie zaprezentowało się ostatnimi czasy podczas E U Masters, to, że zawodnicy z K-Corp dostali angaż w L E C, to niejako przywróciło to nadzieję zawodników na to, że faktycznie może to być taką trampoliną do sukcesu. Wygranie E U Masters, dobre pokazanie się podczas tego turnieju, może być to przepustką do tej najwyższej ligi rozgrywkowej w Europie.
Na przykład, albo takie dziwne nazwy, że ja mam takie, o co chodzi. Albo balonowa guma, to, to, to nie są moje klimaty, takie sztuczne smaki. Ale najważniejsze jest mieszać.
Tak, takie zalatujące chemią, prawda?
Najlepsze jest mieszać taki słodki, ale też jakiś sorbet, super sprawy.
Mm.
Pride oddaje shutdowna.
Tak jest.
Albo nie, albo oddaje.
O, jednak oddaje. Oddał go Ireli do tego. Wondro jeszcze nie upada.
O!
Ładne podrzucenie czteroosobowe, ale to zupełnie nic nie zmienia.
Lilia Drzemka, Lilia Drzemka!
Svena Zvezda jednak wraca do gry w tym teamfighcie. Póki co to double kill dla Jinx i nie ma końca, bo kolejne resety, kolejne rakiety dopiero w tym momencie Zeri próbuje coś z tym zdziałać, ale nie zostanie skrócona o głowę, przynajmniej na razie.
Penta! Pe
Dopiero teraz Ignite na nią, ale nie wystarcza obrażeń, Kinetic wciąż stoi na nogach, ale Wondro wchodzi od flanki i złapie dwóch ostatnich rywali.
<laughs>
Białe flagi od strony Zvezdy, bo to Eintracht musiało się poddać.
A, duży problem dla nich.
Jedyna nadzieja dla nich to Golden Toast.
Fajnie stakują tego wave'a, tak żeby z, jak najbardziej synchronizować go z wave'em na midzie.
Ale próba walki o Sven Zvezdy. Odwracają się ku zawodnikom Eintrachtu. Pride od razu zostanie wymazany, nawet nie był w stanie wykorzystać swojego ultimate'u i tutaj przydałby się jeszcze ten Guardian Angel nieskompletowany.
Yeah.
Kolejne znakomite podrzucenie od Prime, ale nikt zupełnie tego nie wykorzysta. Więc Crvena Zvezda obroni się po raz kolejny.
I za więcej Jinx roz, roz, rozpędzona ma flasha.
Golden Toast przyspieszony, jest Get Excited, sporo obrażeń, ale tak samo Obsess jeszcze ostudził zapał swoich przeciwników. Kinetic jednak i mamy repozycjonowanie od tego zawodnika, przejmuje całkiem niezłe miejsce w tej walce, ale wchodzi w gryzaki i to zupełnie nic nie zmienia, bo Zeri jest zbalansowanym herosem, z flashem jeszcze zwiewa od Zipera Kosa, zgarnia fraga z Jinx i nagle to Eintracht wychodzi obronną ręką dzięki swojemu A D carry.
Wszedł z gryzaki! Czy Kinetic ma dość najwyraźniej Gwen oraz Nautilusa.
Nautilusa.
Sprawdzimy.
To draft Exodia. Czy Vitality B im na to pozwolą? Czy pozwolą zawodnicy Crveny Zvezdy wejść Eintracht do bazy z tym slipem?
O!
Może się okazać, że po prostu brutalnie sforsują sobie drogę do wnętrza bazy Crveny Zvezdy zawodnicy z Prime Liga.
I o ile to był mecz przyjaźni, to on tutaj o przyjacielskich stosunkach mowy nie było. To musiało boleć. Zmieciona z powierzchni Jinx i Crvena Zvezda, podobnie jak kilka innych drużyn na tym E U Masters, skończy bez zwycięstwa cały turniej.
zero sześć dla Crveny Zvezdy, podobnie jak Team Fantasma, ale oczywiście od nich lepsi chociażby zawodnicy z drużyny.